No kurwa. Cześć, witajcie, z tej strony S K J M Gaming, a to jest kolejny odcinek naszego maratonu na tym kanale. Dzisiaj kolejny odcinek z Deluxe Ski Jump cztery. Pucharu Świata, oczywiście wczytujemy stan rozgrywki. Sześć konkursów za nami. Liderem wciąż Johansson, chociaż ta przewaga nad Willumstadem wcale nie taka wielka. Może dzisiaj będzie mniejsza, może dzisiaj będzie mniejsza. Drugi konkurs Engelbergu, żeby nie było, to mam pierwszy raz dzisiaj. Bez żadnych poprzednich prób. Jakie warunki mamy, takie mamy. Akurat <laughs> kto by pomyślał, że wiatr pod narty będzie. Paweł Wąsek, jedyny zawodnik, który nie zapunktował jeszcze w tym sezonie. No ale z takim skokiem to on dzisiaj również nie zapunktuje. No to Peter Prevc teraz. No i zobaczmy, jak zaprezentuje się. No i niezła próba. sto dwadzieścia jeden i pół. No i teraz Johann André Forfang. Zobaczmy, jak się zaprezentuje. Niezła próba. sto dwadzieścia sześć metrów. Znacznie za to lepsza od tej Petera Prevca. Uuuu, ależ kapitalnie. Brawo. sto trzydzieści dwa metry, więc tutaj postępy spore względem poprzednich em, konkursów. Jeśli chodzi o Yukię Sato w tym sezonie. Ojej, ej, tego się nie spodziewałem, muszę przyznać szczerze. Tego upadku to się kompletnie nie spodziewałem. Laura Kos. No. sto dwadzieścia cztery i pół. No więc skok żaden, żaden jakiś zaskakujący, żaden jakiś bardzo, bardzo dobry. Aigner również ledwie sto dwadzieścia, a nawet nie, sto dziewiętnaście. Halvor Egner Granerud. Granerud skoczył na maksa swoich możliwości. Sato, Granerud, Forfang. To pierwsza trójka. Ale również Aschenwald nie skoczył tak jak powinien. Cene Prevc.
No i niezła próba. A zobaczymy, jak skoczy Deschwanden. Ale również nic z tego. Trudne warunki dzisiaj. Niestety. No więc... No, teraz będzie chyba dobrze, bo leci wysoko. I daleko poleciał Junshiro <coughs> Kobayashi. A teraz Stefan Kraft. Stefan Kraft, który do niedawna był jeszcze w top trzydzieści Pucharu Świata. Ale uległo to zmianie. Czy dzisiaj będzie w drugiej serii? Jest na to z pewnością jakaś szansa. Ale nie był to jakiś świetny skok. No zobaczmy, jak teraz Geiler. Ładnie, bardzo wysoko. Przechyliło go niestety. I ląduje po okolicach punktu K. Dziewiąte miejsce. Manuel Fettner teraz. No i daleko Fettner. Na szóstym miejscu. No i teraz Władimir Zografski. Ostatnio świetne skoki. Wczoraj chyba, w wczorajszym konkursie świetne skoki. No i teraz też niezła próba. Oj, chyba wydawało mi się, że tutaj yy, upadek jakiś czy coś. No, ciekawe, czy będzie mi go ścinać i spóźniać tak jak ostatnio, bo gry jakoś mega nie ścina. Co jest swoją drogą mega satysfakcjonujące. I nie skacze się tak źle. Dawid Kubacki, drugi z Polaków. No, nie był to taki zły skok. Na dziesiątym miejscu. Jakub Wolny. No, przez pierwsze trzy konkursy powiedzmy był najlepszym Polakiem. Teraz dopiero trzydzieste miejsce w Pucharze Świata, ale dzisiaj skacze lepiej. Dzisiaj skoczy pewnie do pierwszej dwudziestki po pierwszej serii. Tak mi się przynajmniej wydaje. Stefan Laje tymczasem. Laje oczywiście słabo. A teraz Piotr Żyła. Piotr Żyła. W okolicach punktu K czternaste miejsce. No i teraz Daniel Andre Tande. No. Świetny skok. Teraz Andrzej Laniszek. I teraz zobaczmy.
I teraz kolejny zawodnik, Kilian Peier. No i zobaczymy, jak się zaprezentuje. Ładnie leci. No, w okolicach punktu K piętnaste miejsce. Yuki Sato wygrywa. Daniel Andre Tande drugi. Junichiro Kobayashi na trzecim miejscu, a teraz Pius Paschke. Ostatni upadek. Wczoraj upadek. No teraz niezła próba. Teraz niezła próba. Siódme miejsce. Powinien awans jest oczywiście. Czy Kamil Stoch również sobie go wywalczy? Szarpnęło nim mocno. Niestety! Niestety tylko osiemnasty. Domen Prevc wygrywał tutaj w dwa tysiące szesnastym roku. sto dwadzieścia pięć i pół metra. Severin Freund tymczasem. Ładnie, ładnie leci. No, taki średni skok. Bo dopiero osiemnasty. Jest, jakieś szanse oczywiście są na awans, ale, ale, ale nie aż takie wielkie znowu. Przepraszam was tutaj za głosy jakieś. Ale tutaj chyba nie wszyscy byli do końca świadomi, że ja nagrywam właśnie. No nic, nieważne. Niestety nie mogę tego zbytnio wyciąć. Ale po prostu była chwila przerwy. A teraz już możemy kontynuować. Wellinger oczywiście dwudziesty piąty. Bez szans na awans, jakikolwiek, jakichkolwiek szans, bez jakichkolwiek szans, zero szans na awans w tej chwili. Ładnie Hörl wyszedł z progu, ale odległość w okolicach sto dwudziestego piątego, sto dwadzieścia trzy, sto dwadzieścia trzy i pół. Daniel Huber. No, ładnie leci. I to był dobry skok. Piąte miejsce. A teraz Ulrich Wohlgenannt. Wohlgenannt dwudziesty dziewiąty, więc wszyscy musieliby teraz zepsuć. Ewentualnie jeden mógłby go wyprzedzić, żeby ten awansował do drugiej serii.
No ale jeśli już Schmidt go wyprzedza, no to, to mała szansa, żeby faktycznie dostał się do drugiej serii. Naoki Nakamura. Najlepszy w tym sezonie z Japończyków. No nie, nie, przecież jest, i to jest. I Kobayashi, zapomniałem zupełnie. Więc no, jeden z trzech chyba najlepszych Japończyków w tym sezonie. A może nawet nie? Nie wiem. Bendik Jakobsen Hegli ładnie wyszedł z progu, oczywiście wysoko, ale przechylony. No i skok oczywiście słaby. dwudzieste siódme miejsce Karl Geiger. Karl Geiger teraz. No, to był dobry skok. Dobry skok. Trzecie miejsce. Sato, Tande i Geiger. No i Timi Zajc teraz. Już nie należy do top dziesięć Pucharu Świata. Po ostatnim konkursie wyprzedził go Tschofenig, który awansował z piętnastego miejsca na dziesiąte? Nie wiem. piętnaste miejsce, oczywiście awans pewny. Simon Ammann teraz. I także niezła próba. Dziewiąte miejsce, Ryoyu Kobayashi. Drugi w tym sezonie chyba z Japończyków. Wydaje mi się, że jeszcze i to gdzieś będzie. Ale fatalny skok teraz Ryoyu. Musiał się zdarzyć na tyle niezłych skoków. Musiał się zdarzyć ten jeden słaby i to będzie jeszcze skakał, dokładnie tak. Thomas Lackner tymczasem. Świetny zawodnik. Chyba wygrał w tym sezonie. No w tym sezonie na pewno wygrał jeden konkurs. I on jest w dobrej formie. On jest w dobrej formie. A teraz Markus Eisenbichler. Bez awansu wczoraj do drugiej serii. A dzisiaj już znacznie lepiej. Szóste miejsce jak na razie. No ale był to dobry skok. Był to lepszy, lepszy skok niż wczoraj. Wczoraj w ogóle, tak jak mówię, bez awansu do drugiej serii. czterdziesty trzeci, nie wiem, czterdziesty piąty był chyba. Dzisiaj podobnie skacze Kytosaho. A teraz Michael Hayböck. Ojej. Hayböcka również nie będzie w serii finałowej. Daiki Ito. Ostatnia trójka Pucharu Świata. Ito, Villumstad, Johansson. No i Ito jak zawsze pięknie skacze. Chociaż tym razem nie tak pięknie. Villumstad. Villumstad albo Johansson. Któryś z nich będzie dzisiaj prowadził w Pucharze Świata.
Willumstad skacze dobrze. Czwarty. No i teraz oczywiście Johansson, ostatni zawodnik kończący pierwszą serię. O Boże. Co ja mogę Państwu powiedzieć na jego, na temat jego skoku? pięćdziesiąte miejsce. No ostatni dzisiaj lider Pucharu Świata. Jeśli chodzi o Willumstada, jak na razie w drodze do odrobienia pięćdziesięciu punktów. Zobaczymy, jak będzie jeszcze w drugiej serii. Ale jest na bardzo dobrej drodze, jeśli chce dzisiaj pokonać lidera Pucharu Świata obecnego. Marius Lindvik, ten, który upadł. Ale w drugiej serii już nie tak daleko. sto dwadzieścia pięć ledwie. Piotr Żyła. Dobry skok, dobry skok. Pierwsze miejsce oczywiście, nie mogło być inaczej. A teraz Jan Hörl. O Boże, to był błąd, to był błąd, żeby zmieniać kamerę w ostatnim momencie. Nie zdążyłem się wtedy wybić dobrze niestety. Trzecie miejsce, ostatnie. No i Severin. No i także będzie pierwszy Kilian Peier. Kilian Peier. Teraz skacze. I pięknie skoczył. Może tak dobrze również skoczy Stefan Leyhe. No niestety. Lovro Kos i dobry skok był. Fenomenalny, brawo. Dawid Kubacki. trzydziesty pierwszy zawodnik klasyfikacji generalnej. Teraz na trzecim miejscu. Teraz Johann André Forfang. Czwarte miejsce. Czwarte, dokładnie tak. Dokładnie czwarte. Manuel Fettner. No jej. Szósty. A teraz Domen Prevc.
Uuu, no przypomniał sobie chyba. Chyba sobie przypomniał, jak to było w dwa tysiące szesnastym roku. Gdy tu wygrywał i stawał na drugim stopniu podium. Przypomniał sobie chyba te czasy świetnych skoków. Ale teraz Tschofenig zupełnie spieprzył to. Zajc również słabo. Może Stefan Kraft jakąś ty petardę zasadzi. No petardy to on nie zasadził, ale ten skok był dobry. Za Pejerem i Prevcem. To może Granerud. No, też nieźle, w okolicach skoku Krafta. A nawet lepiej. Zografski. Dobry, dobra, dobra próba. No i zobaczmy teraz Pius Paschke. Uuu, no brawo. Thomas Lackner. Świetna forma w tym sezonie. Ale teraz gorszy skok. Szóste miejsce. Teraz Keiichi Sato. Rekordzista skoczni w Kuusamo. Nie, nie. W Park City. Ale, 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 ale dziewiąty dopiero, dopiero dziewiąty. Nic z tego dzisiaj. Teraz trzeci w Pucharze Świata Daiki Ito. Czyhający gdzieś tam za plecami Johanssona. No i Widumstada oczywiście, który dzisiaj chce odrabiać. Ale, ale nie. Simon Ammann, jedenasty po pierwszej serii. Wszystko jest tutaj w jego rękach. No i rzeczywiście nieźle leci. Ale, ale zabraknie, zabraknie. Będzie czwarty. Cene Prevc. Cene Prevc ładnie leciał, ale za daleko to on nie poleciał. Konstantin Schmidt. No, czwarty, trzeci, jednak piąty.
Daniel Huber. No i nieźle skoczył Huber, faktycznie dobry skok. sto trzydzieści jeden, a teraz Markus Eisenbichler. Zobaczmy. Nieźle wyszedł z progu. Ładnie szybuje. No w okolicach. Będzie drugi albo trzeci. Jednak trzeci, jeszcze za Piusem Paszkę. Jakub Wolnyk, co on tu robi w ogóle? Można by się zastanawiać. Nie, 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 nie. No i po prostu koniec. Dziękujemy panu serdecznie, ale, ale dzisiaj sobie pan za wiele nie zapunktuje. Pierwsze miejsce Junshiro Kobayashi. Czyżby chciał swoje drugie zwycięstwo w karierze? To jest najważniejszy skok chyba dzisiejszego konkursu. Fryderyk Willumstad leci, ale za daleko to on nie poleciał. Jedenasty. No, trochę dziś odrobi, ale to nie będzie jakaś kapitalna zdobycz punktowa. Karl Geiger. Geiger daleko leci. Czwarte miejsce, szóste dopiero jednak. No i Daniel Andre Tande. Ładnie leci, pięknie poleciał Daniel Andre Tande. No i Yuki Sato, sto trzydzieści dwa metry. Zwycięstwo w pierwszej serii. Duża szansa, aby dzisiaj wygrać. Leci, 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 ale nie, nie wygrał dzisiaj. Piąte miejsce poza podium. No więc Daniel Andre Tande wygrywa dzisiejszy konkurs. Brawo serdeczne dla niego, który z dwudziestego siódmego chyba miejsca w Pucharze Świata awansował na piąte. Brawo. Jeśli chodzi o sytuację w Pucharze Świata, Johansson no coraz mniej, coraz bliżej jest jego Willumstad, więc no ciężka sytuacja dla Johanssona. Także tak prezentuje się klasyfikacja generalna Pucharu Świata na dzisiaj, czy po dzisiejszym konkursie. To by było na tyle w tym odcinku. O, patrzcie, Oberstdorf. To by było na tyle w tym odcinku. Jeśli się wam podobało, możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję na kanale. I jeszcze możecie zobaczyć mój skok. Pięknie, Paweł Wąsek, brawo. sto osiemdziesiąt dziewięć. Także to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale. No i trzymajcie się i cześć.